On dobrze gra, tylko kurde, czasami z logicznym myśleniem u niego trochę szwankuje.
Tak.
Fragowiec typowy, byle kurwa zabić.
Tak.
Dobra, Murzyn, biorę ten blaszak. Jakby coś.
Ja jestem tu przy czołgu.
Ja idę na podest.
Okej.
I mnie zabił, kurwa. Dwóch wylazło trzech kamistów, kurwa.
Bierz jedną.
Zabiłem dwóch, trzeci poszedł na... Blaszak, blaszak, panie.
Blaszak jeden, drugi środkowe wyjście, na podwyższenie wchodzi.
Dobra, ten z blaszaka zdjęty.
Muszę przeładować, ja mam tu 20 naboi tylko.
Za czołgiem lewa strona, jeden co najmniej.
Blaszak, blaszak będzie wchodził.
Blaszak podwyższenie.
Podwyższenie z nim. Ja mam naprowadzaną.
Pierdolną.
Pilnujcie się chwilę.
Lewa strona dwóch snajperów.
Ale odpłynęliście. Nie przeleciała rakieta. Super.
Uwaga, śmiglak. No. O! O kurwa.
Zdjęty strzelec.
Kurwa mać. Lewą stroną przeszli, domek na palach już są najprawdopodobniej. Tak, wybiega na centrum.
Ja go mi zabił, byłem już w domku, kurwa, mać.
No kurwa, stój! Chuju jebany, stój!
Mamy Blackhawk.
Możesz na śmiglak. Domek na palach jeden.
Jebany. Co za kretyn. Tak, pokamp kurwa dłużej, ty idioto.
Środkowa aleja. Przy traktorze jeden jest.
Dobra, cofam.
Może wam na plecy wejść tam czasami.
Tak, chuj, ja tego nie nagrywam, przecież z tym idiotą nie da się kurwa cokolwiek nagrać. O, eskę nawet tracimy.
Dobra, ja się cofam na SK.
Dobra.
Jaki kamper? Dobra. To jest ta ciota, która leżała na tamtej mapie, wiesz, za każdym razem za tą ścianą. Haha, i położyć się w rogu i czekać.
Brawo.
Dobra. Dobra, idę odbić naszego respa, bo...
To ulecz kurwa idioto.
Dolinka dwóch już.
Tak.
Zdjęci ci z dolinki.
Biegnij na respa u nas.
Gdzie oni są? Dolinka jeszcze jeden.
Kurwa, miałem mało HP.
Dolinka leży.
O, to miał 9 HP na tej dolince.
To już...
W oknie przy SC będzie jeden, gdzieś tam się chyba cofnął. No, tę asenkę kurwa tracimy. Chodź się pomóż na nią.
Dolinkę se mogą przejmować.
O! A pierdolę. Dwóch na centrum. Zwiadowca i komandos.
Idę.
Pięć. Gdzieś zakłócacz. Zakłócacza nie ma. Naprowadzająca. Dolinka dwóch, domek na palach, jeden. Dolinka czterech.
Jestem w dolince.
A, ktoś pierdolą jakąś wieżą. I tam gdzieś dwóch na północy było. Z dolinki jeden mógł przebiec na eskę.
Mam dolinkę, wyczyściłem. Jeden był. Jeszcze jeden jest.
Chemista na NC.
Poszedł na fale jeden.
Biegnę.
Po co oni przejmują?
Jeden jest do domek na palach tam w rogu. Od lewej strony ktoś będzie szedł. Chyba. Tak. Pierdolony. Domek na palach jeden może być gdzieś tam w okolicach.
Jo, ale w las! Kurwa, to gałąź, nie widziałem go. Na lewej stronie.
Nie ma gry z tym chujem, no. Lewa strona.
Dwóch zdjętych.
Za czołgiem lewa strona jeden.
Pięknie. Lewa strona.
Podwyższenie jeden, lewa strona drugi. Moździerz na śmiglaka leci.
Siódemka.
Podwyższenie. Dwóch zeskoczyło chyba. I tracimy, kurwa, to północ. Chuju, nie widziałeś go, kurwo, nie widziałeś, skurwysynu jebany, nie widziałeś go, pewnie, że go nie widziałeś. Kurwa, flaga schodzi, ale chuj, stoi, kurwa, w miejscu, pierdolony.
Kurwa już.
Pajac. Blaszak dwóch wybiegło na dolinkę.
Blassak. Blassak, kurwa, cysty.
Blaszak zdjęty.
<laughs> Blassak.
Patrz, no zabij jedną osobę.
Nie.
A patrz do jednej.
Nie zabiję ich.
Nie i chuj. Poskarżę się, że nie chcesz współpracować.
Zaraz.
Lewa strona, lewa strona, na domek na palach idą.
Zabij jedną. Nie przejmuj flagi, tylko zabij jedną osobę. Wbij na hama.
Zabiłem.
Puszczam. Zapierdalaj. Mów prawo, lewo, tył, przód.
Blaszak jeden.
Nie widzę nikogo. Tam bliżej muszę być trochę do przodu podfrunąć, bo tak to kurwa chuja to widzę.
Ja.
Chyba, że tak.
O. Bliżej, jeszcze trochę bliżej. O, tutaj, tutaj, tutaj.
Blaszak.
Ach. 19, 3.
O kur...
O, baza!
No nie stój.
Odejdź, kurwa.
<laughs> Zablokowaliśmy się oboje. To chyba ty byłeś.
A, to ty stałeś.
Ja chciałem wejść, ty stałeś.
Na podwyższeniu.
No.
Mam 100, 200 punktów niecałe do Apache.
Już nie zdążysz.
Wiem, ale...
I nawet nie puścisz, bo jest flaga przejęta.
O, wiem, wiem.
Ale sama satysfakcja, że uglasz.
No miałem właśnie. Ale chuj.